Omega trzy. Świeży olej z ryb zamknięty w wygodnych kapsułkach. Wysoka zawartość kwasów E P A i D H A. Polski produkt na dziewięćdziesiąt dni suplementacji.
Jeżeli chodzi o Legię, to na pewno rzeczami, o których nie można mówić, to są szczegóły instrukcji, a szczególnie to, w jaki sposób jest przeprowadzany cały proces rekrutacji. To są rzeczy, o których nie można mówić, ja niestety o takich rzeczach powiedziałem, co skutkowało później aresztem trzydziestodniowym.
I co miałeś?
Pięć, ślub, trzeba się zapytać o zgodę. O samochód tak samo. Z samochodem jest tak, że żeby mieć samochód, musisz mieć minimum trzy lata i stopnień kaprala, żeby mieć samochód. Wojsko głupia strasznie, wiesz, wojsko głupia pod, głupia pod tym względem, że tak jak mówiłem, masz zapewnione jedzenie, masz zapewnione spanie, masz, wiesz, nawet jak masz zero na koncie, to ja wiem, że jak przyjadę z wakacji mam zero, to będę miał gdzie spać, będę miał co zjeść. Wiesz co, myślę, że tak, że Polacy mają dobrą opinię w Legii. Na pewno pierwsze, co mówią, to, że Polacy są duzi po prostu. Wiesz, mnie na przykład na sekcji pierwsze co powiedzieli, to, że na bank Polak, bo jestem duży.
Siemaneczko, witam Was w K F D. Dzisiaj nietuzinkowy gość. Jest to żołnierz Legii Cudzoziemskiej. Kacper jest, jest znany, rozumiesz, wszędzie. Także lecimy z nim dzisiaj spytki, trudne pytania do Ciebie. Jako że Legia Cudzoziemska, to będzie temacik w, w tym kierunku.
Tak naprawdę chcielibyśmy, żeby nasi widzowie bardziej Cię poznali, więc powiedz w ogóle, skąd pomysł na Legię, kiedy to się zaczęło i jak to wygląda.
Do Legii poszedłem, jak miałem dziewiętnaście lat.
A masz teraz?
Teraz mam dwadzieścia cztery. Już pięć lat minęło.
dwadzieścia cztery, czyli pięć, pięć już, no.
Już pierwszy kontrakt się kończy. Tak. E, no i co?
Czyli pięcioletni kontrakt od razu wnioskuję, tak?
Pięciolet, pięcioletni kontrakt, tak jest.
Dobra.
Ten pierwszy jest na pięć, później się przedłuża albo na dwa, albo na trzy, albo w moim przypadku na jeden, jak się ma pewne problemy z dyscypliną. E, <laughs> a więc do Legii poszedłem, jak miałem lat dziewiętnaście. E, pomysł zrodził się zaraz po skończeniu instrukcji w Wojsku Polskim. E, w Wojsku Polskim też właśnie do wojska poszedłem na cztery miesiące na służbę przygotowawczą. E, no i chciałem kontynuować swoją służbę. Stwierdziłem, że moim marzeniem jako żołnierza jest pojechać na misję, więc taką najlepszą opcją, żeby pojechać na misję, żeby się spełnić jako żołnierz, być takim prawdziwym żołnierzem, no to albo jednostki specjalne, albo właśnie ta Legia. Z racji tego, że ja wtedy miałem lat dziewiętnaście i szkołę średnią skończyłem w połowie, bo stwierdziłem, że chcę już pracować, chcę być kulturystą i się utrzymywać na własny koszt, co się potem życie zweryfikowało, no to stwierdziłem, że tak, że wojsko i że jeżeli chcę kontynuować służbę jako taki prawdziwy żołnierz, to właśnie ta Legia.
Czyli emocjonalnie byłeś jeszcze bardzo niedojrzały, skoro myślałeś, że z kulturystyki będziesz żył w wieku dziewiętnastu lat.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Taka mała puenta.
Taka mała puenta, tak.
<laughs>
E, ży...
No, powiem Ci, że niektórzy w wieku dwudziestu paru, jeszcze pięciu, trzydziestu nie wiedzą, że z tego nie idzie żyć.
Tak. <laughs>
A dalej się łudzą, że idzie z tego żyć. Także no, ty, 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 u Ciebie to szybciej przyszło.
Tak.
Ale powiedz mi odnośnie tych kar, bo mówisz, że są kary różne, te, no to co za co na przykład, nie wiem.
Są kary, są. Okej, no to...
Co Ci grozi, jak, nie wiem, się gdzieś pokażesz albo coś powiesz więcej na przykład.
Palce ma wszystkie jeszcze, także chyba nie takie złe.
Ja mam tak samo, ja nie mogę zbytnio, ja na przykład nie mogę zbytnio o kopalni mówić, tak?
Nie, po palcach nie biją. <laughs>
No a Ty podejrzewam, że też musisz, są jakieś tematy, które musisz unikać, tak?
Tak jest. Jeżeli chodzi o Legię, to na pewno rzeczami, o których nie można mówić, to są szczegóły instrukcji, a szczególnie to, w jaki sposób jest przeprowadzany cały proces rekrutacji. To są rzeczy, o których nie można mówić, ja niestety o takich rzeczach powiedziałem, co skutkowało później aresztem trzydziestodniowym.
I co miałeś?
A więc e, tak, a w ogóle o areszcie też nie można mówić, nawet nie można powiedzieć, że jest areszt.
Jak wygląda ten areszt?
Dobra, byłeś sam czy z kimś
<laughs>
To nie było aresztu, nie było.
w nim?
Nie było tu łatwo.
Nie, byłem z ludźmi, byłem z ludźmi.
<laughs> Aha, czyli byłeś z ludźmi. No to nie było tak źle, to nie gadałeś do ścian albo szczurów.
Tak, nie jest źle. Dokładnie, trzydzieści dni grabienia liści, jesień minęła mi bardzo, bardzo, bardzo wolno mi minęła ta jesień.
A wyprowadzali was na spacer?
E, wiesz co, tam jest tak, że dzień w areszcie zaczyna ci się tak jak wszystkim żołnierzom o godzinie piątej trzydzieści, szóstej. E, no i w, przypad-, w moim przypadku to była piękna jesień, gdzie spadały codziennie liście i tak jak ludzie zazwyczaj delektują się tym widokiem, tak ja zapierdalałem tam z tą zmiotką.
Jej, dziennie grabi. To nie lubisz liści.
<laughs>
Ach, te
I teraz jest
Tak.
liście.
jedno pytanie. Czy my to możemy puścić, czy nie będzie znowu areszt? <laughs>
To już po stu dniach jest mi to kompletnie bez różnicy.
Aha.
<laughs> Nie, a tak poważnie.
Też to było dawno nagrywane, więc wiesz.
<laughs> Tak, to już dwa lata temu jest przecież nagrywane, tak.
Dwa lata temu, no.
To było nagrywane dwa lata temu.
Teoretyzujemy, hipotetyzujemy.
Dobrze, dobrze. Nie wiem o co chodzi.
Nie, a tak poważnie to z takich kar, które można dostać w Legii, e, no to do pięciu lat jest masa ograniczeń. Takim pierwszym ograniczeniem jest to, że nie możesz wziąć ślubu bez zgody. Na ślub musisz mieć zgodę, więc jeżeli chcesz e, brać ślub, zgodę kobiety przede wszystkim,
Kobiety, no.
Ale kobiety, to trzeba uściślić, kobiety czy zdarzają się <laughs>
warto byłoby... War... Nie, nie. Zda-, zdarzył się podobno jeden przypadek. Jest jeden przypadek, znam taki.
i, i już go nie ma.
I już go nie ma, tak, już y, temat ucichł. <laughs>
Największy błąd popełniony w życiu.
Naturalna selekcja, nie?
Nie? Naj, największy błąd popełniony w życiu. Yy, słowo tak przy ślubie, nie?
Tak.
Także wiemy o co chodzi, to trzeba uważać, nie?
Tak, a więc... Y...
Marcin, znasz z autopsji?
Nie, akurat nie, ale koledzy znają.
Pogadamy później. <laughs>
Słoneczko, <laughs> jest w porządku. <laughs>
<laughs>
Dobrze, dobrze. Dobra, no to wiadomo, musi być dyscyplina, tak, w tej Legii, nie?
Tak jest. No i kary związane z dyscypliną też są.
Odnośnie tych kar.
Na przykład za e, nie, nie zlekceważenie rozkazu albo jego niewykonanie jest największa kara i to później zależy od tego, jaki rozkaz był wykonany. Natomiast właśnie Legia słynie z tego, że w Legii jest, w Legii rozkaz jest święty. W Legii wykonuje się rozkaz bez względu na to, jaki by on nie był. Więc jeżeli twój przeło...
Czyli czy zgadzasz się, czy nie, musisz go wykonać, tak?
Czy nie? Tak, tak.
Musisz go wykonać.
U nas się mówi content, pas content, rien à branler.
Czyli...
Czyli jesteś zadowolony, niezadowolony, wyjebany. <laughs> Masz to zrobić.
A, a zdarzyło się, że kogoś wywalili z Legii Cudzoziemskiej?
Zdarzyło się, tak. Nawet jednego Polaka tam u mnie na, jednym, na sekcji był jeden Polak, który miał problemy z alkoholem i zakończyła się jego przygoda przed końcem kontraktu.
Można mieć problemy z alkoholem? Aha.
Zerwali po prostu kontrakt, tak?
Tak, zerwali kontrakt, bo...
Nie miał, nie miał pieniędzy na alkohol.
Tak, <laughs> to już swoją drogą, to już swoją drogą.
Miał problem z alkoholem. Aha.
A tak jak mówię, no na przykład karę, no tutaj mówię, pięć, ślub, e, trzeba się zapytać o zgodę. O samochód tak samo. Z samochodem jest tak, że żeby mieć samochód, musisz mieć minimum trzy lata i stopień kaprala, żeby mieć samochód. Więc to nie jest tak, że wiesz, kupujesz sobie samochód, żeby sobie jeździć gdzieś do Paryża, tylko musisz mieć na to pozwolenie. Oprócz tego e, musisz mieć pozwolenie na wyjazd za granicę do swojego kraju. No to też się trzeba zapytać. Jeżeli ci pozwolenia nie dadzą, tak jak mi nie dali, a przyjedziesz i nagrasz sobie fajny filmik, to też ci, to też ci wdupczą karę.
Ja pierdzielę.
I teraz to działa tak, że pierwsza kara jest, to jest ten najniższy wymiar kary, czyli powiedzmy czternaście dni.
Przerąbany.
A każde kolejne jakby przewinienie popełnione w tym samym temacie, to ci dorzucają. Czy ja dostałem czternaście, dwadzieścia, czterdzieści.
Powiedz mi, jak, bo wiadomo, jak jesteś ubezpieczony, to nie wiem, jak coś by ci się stało, to jak to wygląda? Jest duże ubezpieczenie, jest, że to powiedzmy twoja...
Wiesz co, ja aktualnie przed misją sobie podniosłem to ubezpieczenie. Wiem, że takie ubezpieczenie bazowe to jest chyba sto tysięcy euro, no tak to jakoś działa. A wiesz, też dużo zależy od tego, czy ty zginiesz, czy masz jakąś szkodę, ale wiesz, to jest tak później, że ty każdą szkodę musisz, tak niestety działa każde wojsko, każda instytucja, że wszystko, tak na pewno wiesz, bo pracujesz na kopalni, tak, tak.
No,
Że wszystko musisz udowodnić.
tak.
Jak wiesz, jak ci urwie nogę, a miałeś spodnie innego modelu, innego modelu, to ci powiedzą, że spodnie były nie te.
To musisz ją mieć w ręce, nie?
Jest jeden, jest jeden
<laughs>
Eee.
warunek. Musisz przeżyć, żeby udokumentować.
Tak, musi być wszystko, wiesz,
Tak, tak.
<laughs> Dobra, ale wiesz co, bo mówisz sto tysięcy euro, e, taka drobna dygresja, no bo wiesz, jeżeli zginiesz na drugim końcu świata i transport zwłok może, kurde, pochłonąć całe sto tysięcy.
regulaminowo potwierdzone. Tak, no.
Dlatego, że to nie są pieniądze, nie? Tak, tak myśląc jakby w, to, w tych kategoriach, nie?
Tak.
Bo, bo gdzieś tam, wiadomo, w kraju to co innego, a co innego gdzieś za granicą, nie?
Wiesz co, do Legii się nie idzie dla pieniędzy. Do Legia to jest taka instytucja, tam się nie idzie dla pieniędzy, tam się idzie po to, aby coś przeżyć, albo niektórzy, no trzeba to powiedzieć, idą tam na przykład, żeby mieć narodowość francuską, no, obywatelstwo, przepraszam, bo raz my już zjechali za narodowość.
Tak.
Obywatelstwo, narodowość jest twoja tam, gdzie się urodzisz, obywatelstwo może mieć nabyte, więc obywatelstwo e, możesz mieć, wiesz, po to, żeby mieć obywatelstwo francuskie i też, wiesz, osoby z takich krajów biedniejszych, takich mocno biedniejszych, które, wiesz, tam serio żyły na poziomie słabym, no wiesz, powiedzmy, że tam dobrze żyją, tak, dla nich to jest, dla nich to jest dobre życie, ale wiesz, dla zwykłego Francuza zarobki na poziomie, wiesz, tysiąc trzysta euro, to to nie są pieniądze.
Tam dobrze żyją, nie? Wyrwali się.
Wiesz, dla niego to nie są pieniądze, bo mamy bazę tysiąc trzysta euro, to jest najniższa krajowa.
No.
Wiesz, ludzie, co pracują, nie wiem, na kasie gdzieś tam, wiesz, w jakichś supermarketach mają tysiąc osiemset, tak, nie ryzykują życiem.
I nie ryzykują życiem, nie? Najwyżej jakaś babcia cię zrąbie, nie?
Dokładnie.
<laughs>
No ale trzeba powiedzieć to, że jednak, wiesz, wojsko ci zapewnia i, e, i spanie, i wiesz, masz tam ubiór, i masz tam jedzenie, także wiesz, no teoretycznie możesz mieć zero na koncie i przeżyjesz, tak, nie masz kosztów.
Kosztów nie masz po prostu, nie?
Ale to też uczy takich głupich nawyków, wiesz.
No ale za misję masz dodatkowo płacone, nie?
Tak.
Gdzieś tam, bo to jest podstawa, tak jak mówisz, a później tak, wiesz.
Tak, no to za misję na przykład, jak ja byłem w Gujanie, to masz trzy premie, trzy razy po siedem tysięcy euro. No to wiesz, to potem pytanie, jak ty zainwestujesz te pieniądze.
No tak.
Wiesz, ja na przykład zainwestowałem w siebie, że tak powiem, <laughs> większość pieniędzy w jakieś tam podróże i tak dalej. I wiesz, też w Legii jest masa osób młodych, takich, wiesz, jak ja, ja przyszedłem, masz dziewiętnaście lat. No to co taki dwudziestolatek ma w głowie, zwykły dwudziestolatek, jak dostanie siedem tysięcy euro?
No tak.
No nie myśli o tym, żeby to zainwestować.
A teraz zobacz, jak, jaki jest kurs.
<laughs> Tak, a teraz jaki jest kurs? <laughs> Teraz, teraz można by to było inwestować.
No właśnie. Wiesz co, teraz, teraz takie pytanie, można by powiedzieć troszeczkę skrajne, można go różnie zinterpretować, ale wiesz, znam wielu ludzi, którzy mają opinię właśnie o, o wojskowych, takich, takich zawodowych, że tam trafiają ludzie, którzy chcą zabijać, lubią zabijać i mogą to robić legalnie i bezkarnie. E, Czy, czy jesteś w stanie jakoś odnieść się do tego? Czy są, czy są faktycznie tacy ludzie, czy, czy to jest w ogóle jakby temat po, postronny, nie? I sama pasja.
Wiesz co, z, mo z mojego doświadczenia, z mojego doświadczenia wynika tak, że pisała do mnie masa osób na Instagramie i to mogę powiedzieć wszystkim, że wszystkie osoby, które do mnie pisały, że chcą iść do wojska, bo ich irytuje obecna sytuacja w Europie, bo nie wiem, chcą jechać na wojnę, bo chcą kogoś zabić, żaden z nich nie został przyjęty, żaden. Takich rzeczy, jak ktoś powie takie coś na instrukcji, chociażby poruszy ten temat, z miejsca jest oddalany. W wojsku nie możesz mieć psychopatów, wiesz, wojsko, ty masz działać według, e, według zasad, według reguł, tak, i wiesz, <laughs> tak, musisz przynajmniej udawać, że wiesz, udawać, że jesteś, wiesz, broń Boże, nigdy w życiu.
Musisz się kryć. <laughs> No Nie, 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 on, broń Boże, broń Boże.
<laughs>
No, no, kumam, kumam.
Tak.
Marcinek puentował dobrze.
Trzeba jakieś pozory zachować.
Nie, ale wiesz co, bo to fa- faktycznie, faktycznie jak są te testy, bo tam też są testy psychologiczne i tak dalej, więc budują jakiś tam twój profil, tak?
Testy psychologiczne, tak. Dokładnie.
E, I generalnie ja zauważyłem, że, że czasami, nie mówię, że teraz do wojska, ale czasami do niektórych służb im głupszy jesteś, tym jesteś lepszy, bo jesteś łatwiejszy do sterowania.
Tak, to jest prawda.
E, A im bardziej myślisz niezależnie, e, tym większe ryzyko, że nie wykonasz rozkazu, zrobisz po swojemu i wtedy nie jesteś przydatny, nie?
I tu masz rację, to jest prawda.
Też się tak przekłada u was?
To się przekłada, to się bardzo przekłada, bo wojsko ogłupia. To jest to, co też chciałem poruszyć temat na temat właśnie zarobku, tak jak rozmawialiśmy.
Mhm.
Rolki są piękne dzisiaj.
Wiem, strasznie fajnie jeżdżą.
<laughs> Dzisiaj ładna pogoda dzisiaj jest.
I cicho przede wszystkim, nie?
Tak.
I...
Ale że wszyscy jeżdżą w jedną stronę, nie? Znaczy wszystkie, wszystkie,
No, strasznie.
Tak.
wszystkie.
Wszystkie osoby.
Wszystkie osoby jeżdżą w jedną stronę.
Tak.
Tak, a więc, więc wracając do tego, że wojsko ogłupia, tak.
Ciężkie, ciężkie, ciężkie warunki, ciężkie.
Dlatego mam okulary, znaczy ja mam okulary.
Ale, ale no wiesz, ja jestem skupiony na kamerach także.
<laughs>
Wojsko ogłupia strasznie, wiesz, wojsko ogłupia pod, ogłupia pod tym względem, że tak jak mówiłem, masz zapewnione jedzenie, masz zapewnione spanie, masz, wiesz, nawet jak masz zero na koncie, to ja wiem, że jak przyjadę z wakacji i mam zero, to będę miał gdzie spać, będę miał co zjeść.
Czyli uzależnieni jesteście w
Mhm.
Jesteśmy uzależnieni, tak.
jakiś sposób.
I też wiesz, potem ktoś idzie do cywila i on sobie nie radzi. Jak on ma sobie radzić, jak on jest przyzwyczajony, że po każdych wakacjach on wraca z zerem na koncie.
No ale raczej,
To albo wraca do mamusi, albo znajduje drugą mamusię sobie, nie?
no, ale to,
Dokładnie, tak. No i tak mówisz o rozkazach, to też bardzo głupia, wiesz, wykonywanie cały czas rozkazów, bo nie myślisz. Wiesz, po co ja mam myśleć, jak mam na kartce wypisane od rana do wieczora, co robię o której godzinie.
No tak.
Piszę spanie, idę spać, piszę jedzenie, idę jeść, piszę sport, idę sport. Dlatego wiesz, dużo osób pyta, skąd czerpię motywację do treningu. No skąd czerpię? Jak mam napisane o szesnastej siłownię, to ja muszę tam iść. Ja nie muszę mieć motywacji, ja tam mam iść po prostu.
no, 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 masz iść, no.
<laughs> Tak.
Powiedz mi jeszcze odnośnie ludzi, y, którymi spędzasz tam czas, są to ogarnięci ludzie?
Wiesz co, są ludzie tacy i tacy. Ja naprawdę, mając kontakt z niektórymi ludźmi, zastanawiam się, jak oni przeszli testy, te pierwsze na I Q.
Czyli, czyli tacy jak na kopalni.
Tak, ma, są tacy ludzie, są. Wiesz, są ludzie bardziej, u nas się mówi tacy zajebani klejem, o, są ludzie bardziej tacy <laughs> normalni i bardziej tacy specjalni, <laughs> zabetonowani mocno.
Zabetonowani.
Bardzo, bardziej są specjalni, tak.
No, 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 tak, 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 wiem.
I niekoniecznie są, wiesz,
A jakaś
Wiem o co chodzi, nie
w jedności
narodowość się wyróżnia?
wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi.
specjalni.
Kasper, jakaś na- narodowość się wyróżnia?
Jakaś narodowość się wyróżnia? Osoby z Azji są takie, wiesz co, ja te osoby bardzo lubię, bo one są bardzo życzliwe i są bardzo fajne, ale czasami widać, że takie osoby mają trochę niski poziom szkolnictwa i wiesz, jak ja im robię zajęcia na przykład z topografii, wiesz, jako kapral, ja im tłumaczę takie podstawy u nas matematyki, wiesz, typu mnożenie, no dobra, mnożenie, dzielenie, zależy też jakich liczb, to swoją drogą, ale wiesz, jakieś tam podstawy, wiesz, yy, chociażby, wiesz, yy, nie wiem, jak masz trójkąt, tak, to wiesz, ty yy, wzór jakiś, nie wiem, na, na Pitagorasa, coś takiego, wiesz, takie podstawy, które ja miałem w szkole, tak, albo że te prostopadłe boki i tak dalej, no są rzeczy, które się u nas uczy w podstawówce, no to na mnie patrzy jak, wiesz, na, jak na kosmitę, kurwa, mm. Wiesz, ja bym musiałbym zacząć w ogóle od tego, wiesz, co to jest skala, trójkąt i tak dalej, już wiesz, pomijając, wiesz, fakt tego, że każdy się uczy w inny sposób francuskiego, wiesz, są osoby, które się uczą szybko i są osoby, które się uczą wolniej. Jak masz...
No jeszcze muszą przetrawić to w innym
Nie, ja francuski szybko
Tak.
języku, nie?
wyłapałem. Ja francuski szybko wyłapałem.
Nie dość, wiesz, nie dość, że on musi zrozumieć, co ty do niego mówisz, to on jeszcze musi zrozumieć, co ty masz w ogóle na myśli, jak już to zrozumie.
No tak. No ale wiesz, i to jest, i to jest ciekawa sprawa, bo żeby też zdać sobie z tego sprawę, że bycie wojskowym na takim poziomie, jakim jesteś, to nie jest tylko i wyłącznie wykonywanie rozkazów, ale też wiedza, tak Jak mówisz, topografia, geografia, jakieś, jakieś wzory matematyczne i tak dalej, e, czyli mimo wszystko też trzeba być jakby inteligentnym człowiekiem.
Tak.
Mniej bądź bardziej, ale musisz to, wiesz, wyłapać, nie?
Wiesz co, jak nie jesteś inteligentny, tak, jak nie jesteś inteligentny, ci to wtłuką do głowy. Ja widziałem takie osoby, tak, ci to wtłuką po prostu.
No właśnie o to chodzi, że mógł być debilem od razu, a po czterech, pięciu lat widać, że on, że on
Już jeszcze większym.
Tak, że to się zmienia.
jest, że on się zmienia. Czy są, czy to bardziej w ten deseń, no bo to musi, nie?
Tak, są takie ludzie. Wiesz, ale to jest, metoda jest bardzo prosta.
Bo tak by nie patrzeć, jest rygor.
Jak ktoś nie rozumie na siedząco, to zrozumie na stojąco. Jak nie rozumie na stojąco, to zrozumie w podporze przodem.
Aha, tak, ma, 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 ma jebać.
Jak w podporze przodem nie zrozumie, to jak będzie stał na głowie, to zrozumie od razu.
No, no, no.
Szybciej mu wejdzie. <laughs>
Ciekawa koncepcja.
Dobrze, dobrze.
Tak.
Słuchaj, bo teraz tak, przyznam się szczerze, że nie znam żadnego osobiście legionisty z Polski, ale znam znajomych ze Słowacji, że, że tak powiem, wiele imprez zrobiliśmy sportowych i tak dalej, afterparty.
Jak imprezy z legionistami?
Bardzo fajne. Jednego wspominam tak, że jak było za dużo, to było go za dużo i był wszędzie i był niebezpieczny, tak stwierdzam. Ale za właśnie to bycie niebezpiecznym i niepodporządkowanym wyleciał akurat z, ze służby. Natomiast wiesz, pozostali, zawsze jak przyjeżdżali, wiesz, na Słowację, no to się odzywali, że są gdzieś tam impreza, spotkać się i tak dalej. No i opowiadali mi coś takiego, że e, jako Słowacy uwielbiają, wiesz, służby z Polakami i, wie, i jakby chodzi taka opinia, że pol, polski legionista jest godny zaufania, jak go masz za plecami, on, on jest no, no, człowiekiem, który ci życie uratuje i odda życie za ciebie jakby. Czy to się jakby przekłada? Macie taką opinię?
Wiesz co, myślę, że tak, że Polacy mają dobrą opinię w Legii. Na pewno pierwsze, co mówią, to, że Polacy są duzi po prostu. Wiesz, u mnie na przykład na sekcji pierwsze, co powiedzieli, to, że na bank Polak, bo jestem duży. Nie wiem, czy to wynika z tego, że u nas do wojska idą osoby raczej wysportowane, raczej mało osób, wiesz, idzie do wojska takich, które nie mają związku ze sportem, raczej każdy jakoś tam sport liznął. No i rzeczywiście na, na tle innych narodowości też się wyróżniamy tym, że jesteśmy po prostu, wiesz, więksi niż taki, wiesz, typowy Azjata, czy tam jakiś typowy Francuz, tak?
No tak.
Więc to jest pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o taki wizualnie.
No to wizualnie, nie? Mhm.
Oprócz tego mówią, że całkiem dużo pijemy, no ja akurat należę do wyjątku, więc mi, na początku mi nie wierzyli, że jestem Polakiem. Jak ja mówię, że wiesz, że ja się mogę napić jedno piwo i ja, ja wypiłem to jedno piwo i poszedłem, to mi nie wierzył. On powiedział, że, że gdzie ja mieszkam w Polsce. <laughs> Tak.
Ale nie miałeś tam w, w rozkładzie, że dzisiaj pijemy. <laughs> O tej było?
Było, jest takie coś, jest, masz napisane siedemnasta zbiórka sekcji na przykład, wiesz, w związku z tym i tym, no i jest zbiórka sekcji, stoisz tam są piwo i pijesz, nie? Czy ci się podoba, czy nie, tam stoisz, otworzysz to piwo, możesz stać, nie?
Dobra, no to tak naprawdę wy, wy, wyczerpałeś odpowiedź na poprzednie pytanie, ale powiedz mi, jak to jest, bo tam jest naprawdę mieszanka narodowości, ludzie z całego świata, można powiedzieć, i są, są z tego tytułu jakieś konflikty wewnętrzne między wami, czy zdarzają się, jak to wygląda, czy są wtedy za to kary, czy pozwalają wam sobie wyjaśnić między sobą, jak, jak, jak to w ogóle jest?
Oczywiście konflikty się zdarzają, ale rzadko się zdarzają. Mimo wszystko, wiesz, ja na przykład e, takim dobrym przykładem jest to, że miałem w jednym pokoju, miałem gościa z Serbii, miałem gościa z Chorwacji, gdzie oni ze sobą nie przepadają, bo tam była wojna i to były osoby, które miały powyżej trzydziestu lat, wiesz, a byli w jednym pokoju, e, potrafili się dogadać.
No tak, ciężka przeszłość,
Miałem, aktualnie na sekcji mam gościa z Rosji i mam gościa z Ukrainy. Też normalnie się dogadują, nie ma problemu. Wiesz, nie wiem, mamy ludzi, e, dobra, no akurat wiesz, Polska, Niemcy, no to, to już jest odległa przeszłość, czy tam Polska i Rosja.
ale jednak żyje w nas cały czas, nie?
Tak, ale jednak jest takie coś, że ludzie mają taki, wiesz, e, niektórzy ludzie mają taki e, Taki uraz, tak, do tych narodowości nabyty.
Nabyty, nie? Nawet przekazany gdzieś po dziadkach, nie?
Tak, przekazany, przekazany po prostu.
Bo, bo podejrzewam, że na, nasze dzieci już, już tego tak nie odczują, no bo, no bo dziadkowie i pradziadkowie już nie będą tego pamiętali, nie przekażą tego, nie?
Oni przeżyli, tak, dokładnie, dokładnie, tak.
Więc to zanika. Ale no teraz mamy jakby świeżą sprawę, tak jak powiedziałeś, Rosja, Ukraina i co mówisz bez problemu? Wynika to z rozkazów, czy jakby...
Przede wszystkim, wiesz to tak, głównie tak, bo to jest kod legionisty, tak? Kod legionisty to jest rzecz, którą się uczy każdy legionista na wejściu. To jest taki, no ile to ma, siedem, siedem takich, nie zwrotek, tylko, jak to się mówi, punktów, tak? Tak. No i wiesz, każdy z tych punktów mówi o czymś innym. Jeden z punktów właśnie mówi o tym, że każdy legionista jest twoim bratem, niezależnie od jego narodowości, od jego religii i od jego rasy, wiesz, yy, wiesz, jest twoją, jest jak twoja rodzina, tak? Służycie razem, wiesz, w jednym miejscu, więc nie możecie, wiesz, to czy jakiej on jest rasy, jakiej on jest religii, jakiej on jest narodowości, nie ma żadnego znaczenia.
Czyli oni wam to troszeczkę jakby tak wybijają,
Wbijają od samego początku,
Pajają, pajają.
wybijają z głowy narodowość, a wbijają wam braterstwo takie, nie?
tak.
No w sumie na polu walki wam to pomoże bardzo, no bo wiesz, spojrzysz, o ten Rusek, no to mu tam nie
Dokładnie, tak, nie ma.
A to temu nie pomogę.
pomogę, <laughs> niech sobie tam idzie, nie?
Tak,
Na
Tego
dokładnie.
przykład, nie? Albo
pierdolę.
Wiesz, też w Legii trzeba mieć dużo dystansu.
ten Niemiec czy coś tam, nie?
W Legii tak, w wojsku, jak zawsze powtarzam, w każdym wojsku, jak ktoś się pyta, co jest ważne, dystans. Pierwsze co to jest dystans. Jak nie będziesz miał dystansu, szybko odpadniesz. Wiesz, jak ktoś ci będzie kazał na przykład numerować kafelki na podłodze od jednego do tysiąca, to jak tego nie weźmiesz, wiesz, z taką dużą dozą dystansu, to już dostaniesz do głowy. No wiesz, to zajmuje pięć sześć godzin, no i weź numeruj te kafelki. Jak wiesz, będziesz sobie myślał o tym, że to jest taka kara, że jesteś zły i niedobry, no to nie przeżyjesz tego, tak?
Dobra, słuchaj, na koniec odcinka pytanie, bo to, no przyznam się szczerze, ja i może większość e, osób, które oglądają tego, ten odcinek, nie, nie znają twojego Instagrama. Jesteś na Instagramie, możesz być?
Jest na Instagramie. Mogę być, mogę być i nie mogę. <laughs> Także możesz mnie znaleźć na Instagramie.
Możesz być i nie możesz. Dobra, to poczekaj, ja cię szukam. Dawaj, dawaj mi nick.
Kacper Musiał.
Kacper Musiał. No, to chyba nie ten Kacper.
Drugi.
Drugi Kacper.
Ten bez majtek.
Jedno zdjęcie. Czemu jedno zdjęcie?
Wiesz co, jedno zdjęcie, ponieważ w związku z tym, że kiedyś bardzo mocno prowadziłem aktywność w mediach społecznościowych i opisywałem od początku do końca moją przygodę w Legii, e, taki dzienniczek robiłem, tak.
Taki dzienniczek.
I to było bardzo fajne, że bardzo to robiłem, dużo osób też to, wiesz, e, fajnie to było odbierane, tak.
Czytał, tak, tak.
I e, tak, i później właśnie wyszedł jeden wywiad i później było, e, jakoś doszli do tego mojego dzienniczka i stwierdzili, że niestety nie mogę opisywać takich e, ciekawych rzeczy, natomiast moje publikacje póki co, bo wiesz, moje publikacje póki co zniknęły z mojego profilu, one są zarchiwizowane, na pewno kiedyś jeszcze wrócę do prowadzenia Instagrama, a teraz staram się, wiesz, po prostu w wolnych chwilach, jak mogę wrzucać jakieś relacje, staram się mniej wojskowe, bardziej cywilne, ale też, wiesz, staram się pokazać, że dalej żyję, jestem, mam się dobrze, ćwiczę i cały czas to idzie jakoś do przodu.
Utożsamiało się z tym. Była kara. Mm.
Też nie ukrywam, że dużym znaczeniem jest dla mnie to, za prowadzenie Instagrama, miała być, ale yy, nie mogli mi dać, nie może być karany dwa razy za to samo.
Była kara za to?
Jak już masz, jak już masz za wywiad, gdzie opowiedziałeś o życiu legionisty, to nie mogą ci dać, tak, to już możesz czaskać, tak.
No to może już czaskać, nie? No to dobra. To lecimy.
No to słuchajcie, to korzystając z okazji z te, takiej prostej w sumie życie tu mamy, a nie wiemy, czy cię znowu będziemy mieli, bo może znowu gdzieś tam pójdziesz na karę <laughs> za ten wywiad choćby, e, no to e, tak naprawdę e, do was jest sprawa, słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania do Kacpra i chcecie, żebyśmy mu zadali na następnym odcinku, piszcie śmiało w komentarzach i postaramy się to dla was nagrać, o ile Kacper Będzie dostępny.
Dokładnie.
Tak jak widzicie, Kacper jest zajebistą osobą, także dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście widzieć Kacpra w ekipie K F D. Myślę, że kurwa odpowiedź może być tylko jedna, nie? <laughs> Także
No, a ja bym się do Francji przejechał chętnie z Kacprem.
A ja taki trening chętnie bym z wami zrobił.
ja też. No.
Ja, że tylko trzeba się najpierw do niego przygotować, żeby go przeżyć.
Ja tam jestem gotowy.
Także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, łapy nie ma, albo jest wydziarana.
I arrivederci Roma.
W każdym razie do zobaczenia. Siema.
K F D, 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 K F D.